Witajcie w kolejnej lekcji dotyczącej ułamków. Dzisiaj nauczę Was, jak dzielić ułamki zwykłe i liczby mieszane. Zaczynamy. Mamy do wykonania następujące działanie. dwie trzecie dzielone przez cztery piąte. Jak to zrobić? Wytłumaczę Wam to w trzech krokach. Biorę pierwszy ułamek, w naszym przypadku dwie trzecie, i przepisuję go dokładnie tak, jak jest, czyli dwie trzecie tutaj. Następnie biorę drugi ułamek, cztery piąte, i zapisuję tutaj jego odwrotność, czyli cztery piąte, zamieniam licznik z mianownikiem, powstaje mi pięć czwartych. I ostatni krok jest to zamiana znaku dzielenia na znak mnożenia, czyli dwie trzecie dzielone na cztery piąte jest tym samym, co dwie trzecie razy pięć czwartych. Na temat mnożenia opowiadałem już w poprzedniej lekcji, dlatego wiemy dokładnie, co mamy zrobić. dwa razy pięć daje mi dziesięć, trzy razy cztery daje mi dwanaście. dziesięć i dwanaście są liczbami parzystymi, więc mogę je skrócić przez dwa. dziesięć dzielone na dwa daje mi pięć, dwanaście dzielone na dwa daje mi sześć. Więc ostatecznym wynikiem jest pięć szóstych. Czyli dwie trzecie dzielone na cztery piąte to pięć szóstych. Oczywiście, jeżeli ktoś sobie życzy, a nawet sugeruje, żeby to zrobić, można było tutaj skrócić dwójkę i czwórkę i wtedy wynik pięć szóstych pojawiłby nam się tutaj od razu bez skracania. Ale najważniejsza jest tutaj metoda, czyli jeszcze raz, aby podzielić, przepisujemy pierwszy ułamek bez zmian, odwracamy do góry nogami, w cudzysłowie oczywiście, drugi ułamek i zamieniamy dzielenie na mnożenie. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe. Przejdźmy do kolejnego przykładu. Mam sześć siódmych podzielić na trzy czwarte. Więc jeszcze raz, dokładnie ta sama zasada. Kopiuję pierwszy ułamek bez zmian, czyli przepisuję sześć siódmych. Biorę drugi ułamek i odwracam go do góry nogami. Mam trzy czwarte, powstaje mi cztery trzecie. I wtedy zamieniam znak dzielenia na mnożenie. Tutaj wykonam już skracanie, bo mogę to zrobić. sześć i trzy dzielą się przez trzy, więc sześć dzielone przez trzy daje mi dwa, trzy dzielone przez trzy daje mi jeden. I teraz Po pomnożeniu dwa razy cztery, osiem, siedem razy jeden, siedem. Powstał mi ułamek niewłaściwy, oczywiście w najprostszej postaci. Zamieniam go na liczbę mieszaną. Ile siódemek w ósemce? Jedna, przepisuję mianownik siedem, siedem razy jeden, siedem, osiem odjąć siedem daje mi jeden. Zatem sześć siódmych dzielone na trzy czwarte to jeden i jedna siódma. Prawda, że proste? Skoro takie proste, to teraz zadanie dla Was. Macie do wykonania następujące działanie. pięć ósmych podzielić na sześć dziewiątych. Zachęcam, aby zapauzować w tym momencie, spróbować się samemu i potem porównamy swoje wyniki. Dobrze. Przepisuję pierwszy ułamek bez zmian, czyli pięć ósmych. Drugi ułamek odwracam do góry nogami, więc sześć dziewiątych staje się tym samym co dziewięć szóstych i wtedy znak dzielenia zastępuję znakiem mnożenia. Sprawdzam, czy mogę coś skrócić. Po przekątnych nic, więc muszę wykonać mnożenie. pięć razy dziewięć, czterdzieści pięć. sześć razy osiem, czterdzieści osiem. I czterdzieści pięć czterdziestych ósmych jest ułamkiem nieskracalnym, więc jest to moja ostateczna odpowiedź. Mam nadzieję, że wyszło Wam dokładnie tak samo. Także wiecie już, jak podzielić ułamki. To teraz przejdźmy do dzielenia ułamków i liczb mieszanych. Zaczynamy. dwa podzielić na dwie trzecie. Czym jest dwa? dwa to jest liczba całkowita, ale tą liczbę całkowitą bardzo łatwo mogę zapisać sobie jako ułamek niewłaściwy, jako dwa przez jeden. Czyli w pierwszym kroku nic nie zmieniam. Jedynie zapisuję dwójkę jako liczbę, liczbę dwa, przepraszam, jako ułamek niewłaściwy dwa przez jeden. Teraz już mam dzielenie dwóch ułamków i wiem, co mam robić. Aby podzielić dwa ułamki, muszę przepisać pierwszy ułamek bez zmian, czyli przepisuję dwie pierwsze. Drugi ułamek odwracam do góry nogami, czyli powstaje mi trzy drugie. Znak dzielenia zastępuję znakiem mnożenia. Patrzę, czy coś da się skrócić. Mamy tutaj dwójki po przekątnej. dwa dzielone na dwa, jeden, dwa dzielone na dwa, jeden. I powstaje mi trzy razy jeden, trzy, jeden razy jeden, jeden. Powstał mi ułamek niewłaściwy trzy pierwsze. trzy dzielone na jeden daje mi trzy, albo ile jedynek w trójce? trzy i reszta zero, czyli tutaj odpowiedzią jest trzy całe. Dobrze, to przechodzimy do kolejnego przykładu.
Tym razem mam do podzielenia dwie liczby mieszane. jeden i dwie piąte podzielić na dwa i jedną trzecią. Przed przystąpieniem do dzielenia zamieńmy sobie dwie liczby mieszane na ułamki niewłaściwe. Czyli piątka zostaje jako mianownik, pięć razy jeden pięć plus dwa siedem, czyli siedem jest moim licznikiem. Znak dzielenia zostawiam. Mianownik to trzy, trzy razy dwa sześć plus jeden siedem. Więc siedem to jest mój nowy licznik. Mam już dwa ułamki i postępuję znowu dokładnie w ten sam sposób. Pierwszy przepisuję bez zmian, siedem piątych. Drugi odwracam do góry nogami, czyli mam trzy siódme. Znak dzielenia zamieniam na mnożenie. Widzę, że mogę coś tutaj skrócić. Mam siódemki, więc siedem dzielone na siedem jeden, siedem dzielone na siedem jeden, jeden razy trzy daje mi trzy, pięć razy jeden daje mi pięć. Zatem jeden i dwie piąte dzielone na dwa i jedną trzecią daje mi trzy piąte. Przypominam, jak do tego doszliśmy? Zamieniliśmy sobie liczby mieszane na ułamki niewłaściwe, a potem postępowaliśmy dokładnie tak, jak w każdym przypadku przy dzieleniu ułamków, czyli pierwszy przepisujemy, drugi odwracamy do góry nogami, dzielenie zastępuję znakiem mnożenia, a przy mnożeniu wiem, że mogę skracać licznik z mianownikiem bądź licznik z mianownikiem po przekątnej. Tutaj skróciłem siódemki, przez siedem powstało mi jeden, jeden, po pomnożeniu trzy razy jeden trzy, pięć razy jeden pięć. Mam nadzieję, że wszystko jest proste i zrozumiałe. No to teraz jak zwykle przykład dla Was. Proszę bardzo. dwa i jedna czwarta dzielona na jeden i dwie dziewiąte. Jak zwykle zachęcam do zatrzymania lekcji w tym momencie, sprawdzenia się samemu, krok po kroku, wykonania wszystkich działań. I jak jesteście gotowi, to wróćcie do mnie. Dobrze. Liczby mieszane zamieniamy na ułamki niewłaściwe. cztery mianownik, cztery razy dwa, osiem plus jeden, dziewięć. Podzielić na mianownik dziewięć, dziewięć razy jeden, dziewięć plus dwa, jedenaście. Dzielenie ułamków. Pierwszy ułamek przepisuję bez zmian, czyli dziewięć czwartych. Drugi ułamek odwracam, czyli mam dziewięć jedenastych. Dzielenie zamieniam na mnożenie. Sprawdzam, czy da mi się coś skrócić. dziewięć, cztery, dziewięć, jedenaście, cztery, dziewięć, więc nic. Wykonuję zatem mnożenie. dziewięć razy dziewięć daje mi osiemdziesiąt jeden, cztery razy jedenaście to czterdzieści cztery. Powstał mi tutaj ułamek niewłaściwy. Zatem pytam, ile razy czterdzieści cztery wchodzi do osiemdziesiąt jeden. Oczywiście raz, bo dwa razy czterdzieści cztery to już jest osiemdziesiąt osiem. Mianownik przepisuję i teraz czterdzieści cztery razy jeden to jest czterdzieści cztery. osiemdziesiąt jeden odjąć czterdzieści cztery daje mi trzydzieści siedem. Zatem dwa i jedna czwarta dzielone na jeden i dwie dziewiąte to jest jeden i trzydzieści siedem czterdziestych czwartych. Mam nadzieję, że otrzymaliście dokładnie ten sam wynik. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Umiemy już dodawać, odejmować, mnożyć i dzielić ułamki. Dziękuję, że jesteście z nami. Zapraszam na nasz kanał do oglądania kolejnych odcinków. Zapraszamy także na nasz profil na Facebooku. Dziękujemy bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych lekcjach.